Witam Was serdecznie. Dzisiejszy materiał będzie na temat H T Z czy T R T, jak to tam każdy z Was przyjmuje za nazwę. Tematem będzie, czy facet po czterdziestce powinien zacząć interesować się hormonalną terapią zastępczą czy wspomaganiem się testosteronem. I już na samym początku powiem nie. Często gdzieś tam mi się pojawia w internecie, że jak się już czterdzieści lat skończyło, to trzeba zastanowić się nad wspomaganiem testosteronem, no bo to już ten wiek. Kurczę, powiem Wam tak, takiej bzdury po prostu słuchać się nie da. Jakie to ma znaczenie, ile ty masz lat? Ja znam ludzi, którzy mają dwadzieścia kilka lat i mają niski testosteron i już się nadają do H T Z z powodów ich życia, otyłości i tak dalej. Ale wiadomo, że najpierw musieliby zadbać o zdrowe odżywianie, trening i tak dalej. I potem po schudnięciu sprawdzić, czy ten poziom się nie podniósł i czy są na pewno do H T Z, czy H T Z po-, potrzebne jest im do działania. Ale tak jak mówię, to nie ma znaczenia. Możesz mieć osiemdziesiąt lat i mieć jak na ten wiek wysoki testosteron i co to ma za znaczenie? Teraz takie, taką widzę taką manię na siłowni, że facet po czterdziestce to już musi coś sobie tam walić. No, nawet delikatnie sobie pyknąć testosteron, no bo po czterdziestce to już zawsze coś tam to da. Kurczę, no po dwudziestce też to da, po trzydziestce to da, po osiemdziesiątce to da, po sześćdziesiątce to da. Pytanie, czy bierzesz to, żeby to coś dało i chcesz mieć większą masę, lepszą sylwetkę, czy używasz tego jako H T Z. A teraz wszyscy nazywają to H T Z, żeby wytłumaczyć siebie, dlaczego to biorę, a większość to stosuje jako doping. I po prostu jesteście na, na najzwyklejszej bombie. Każdy, kto ma normalny poziom testosteronu w mniej więcej pod wiek, taki jak tam pokazują wskaźniki, ładując teścia, jest na bombie, a nie na żadnym H T Z. Na H T Z jesteś, jak twoje stężenie testosteronu jest w dolnej i to bardzo dolnej granicy, nawet wręcz przy dolnych widełkach. I wtedy można się zastanowić nad pójściem do lekarza i po konsultacji z nim, e, zdecydować o H T Z. Ale jeśli się nie zbadałeś, a tylko wydaje ci się, że się tam słabo czujesz, masz mało siły, Co może być konsekwencją złej diety, słabego treningu, słabego snu, dużo stresu i tak dalej, a ty uważasz, że no, mam czterdzieści i właśnie tak się czuję nie za dobrze, to walnę se teścia. Nie, najpierw idziesz na badania, ale wcześniej zadajesz sobie pytanie, nawet jak ci na badaniach wyjdzie niski teść, czy ty robisz wszystko, o czym ja mówiłem w poprzednich materiałach, wszystko na temat tego, żeby mieć swojego teścia wysoko. Tak jak mój poprzedni materiał, skoksuj się naturalnie, czy te cztery czynniki są u Ciebie na dobrym poziomie. Jeżeli nie, to dopóki ich nie poprawisz, wbijanie sobie teścia niewiele zmieni. Niewiele zmieni. Będziesz dalej się czuł zestresowany, zmęczony, niedospany, tak jak wcześniej, jak to nie poprawisz, a tylko tyle, że będziesz się oszukiwał jakimś testosteronem. Więc H T Z nie jest dla osób po czterdziestce, tylko dla osób z bardzo niskim własnym testosteronem, które wcześniej czy już są w trakcie dobrego treningu, dobrej diety, wysypiania się, dbania o to, żeby się nie stresować nadmiernie, o ile się da, jak najmniej stresować i wszystko ma dopięte, witaminy D trzy i tak dalej. I wszystko ma dopięte na tak tip-top, że może stwierdzić, no tak, wszystko zrobiłem, co się dało naturalnie, mam niski poziom tkanki tłuszczowej, robię cardio, trening, no wszystko, wysypiam się i nadal coś jest nie tak, to wtedy idziesz do lekarza i może on zdecydować o H T Z. Ale jeśli nie poprawiłeś sam sobie niczego, a masz niski poziom, to nie ratuj się H T Z, bo to jest oszukiwanie się. To jest takie samo oszukiwanie się, jak mówiłem Wam już w jednym materiale, yy, yy, podpijanie alkoholu, żeby nie być całkiem trzeźwy, żeby potem nie być bardziej pijany na wódce w sobotę. Masakra, no po prostu H T Z jest dla ludzi o niskim poziomie testosteronu własnego. Jeśli wdrożyli wszystko, co trzeba, aby go podnieść naturalnie i się nie dało, a każdy inny, każda inna sytuacja, gdzie nie zadbałeś o, o wszystkie czynniki naturalne, nie predysponuje cię do H T Z. I wiek jest kolejnym, najważniejszym, który cię nie predysponuje do H T Z. Jeśli nie zbadałeś się i walisz sobie teścia, bo tak uważasz, to jesteś na bombie. Jeśli skończyłeś czterdzieści lat i masz e, testosteron w połowie widełek, czy powyżej połowy widełek, to też waląc teścia jesteś na bombie i tyle. Nie mówię, że robisz źle czy dobrze, nie o tym mowa, tylko że nie jesteś na H T Z, tylko na bombie. Jeszcze raz i ostatni raz po-, przypomnę, H T Z jest wtedy, kiedy masz bardzo niski poziom testosteronu, a robisz wszystko, żeby był wysoki naturalnie, wtedy. W innym każdym przypadku jest to bomba. I jeżeli, jak wiele razy słyszę, facet po czterdziestce, po pięćdziesiątce uważa, że wiek predysponuje go do walenia teścia, spoko, jak chcesz poprawić formę i bardzo ci zależy, a już zrobiłeś naturalnie ile się da, jest to twój wybór, ale jesteś na bombie. Także wiek tu nie ma żadnego znaczenia, możesz być młody na niskim, wysoki, e, na wysokim jako starszy. Jak się dobrze prowadzisz, będziesz miał wysokiego teścia. Mo-, są osoby, które od urodzenia mają z tym problem, a to już jest inny temat. Ale przede wszystkim zadbaj o siebie maksymalnie, zrób, powiedzmy, zrób badania, wychodzi niski, zadbaj o wszystko, o czym mówiłem w poprzednim materiale, skoksuj się naturalnie, zadbaj o to maksymalnie przez kilka miesięcy, jeśli i wtedy znowu idziesz na kolejne, drugie badania, jeśli się okazuje, że się nic nie poprawiło od pierwszego razu, to możesz zacząć myśleć i iść do lekarza. A jeśli się poprawiło, to widocznie kulało wszystko, co w Twoim życiu powinno działać na Twój plus, na testosteron i nie było Ci potrzebne H T Z, tylko zmiana stylu życia. Więc wiek nie predysponuje do H T Z. Muszę powoli kończyć, bo sąsiad mój bardzo lubi wiercić co jakiś czas, więc nie chcę, żeby to było zagłuszane. Trzymajcie się, dajcie znać, co o tym temacie myślicie i pamiętajcie, najmocniejszy, najsilniejszy steryd to cierpliwość.